Jednak pozwolę sobie o każdym z laureatów kilka zdań na wstępie. Pierwszym laureatem, właśnie nagrody są równorzędne, ale kolejność taką przyjęliśmy, jest Polski Związek Niewidomych, Okręg Śląski, Koło w Czeladzi. Koło powstało w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Członkami są osoby niewidome i niedowidzące. Zrzesza osiemdziesiąt, osiemdziesiąt dwie osoby dorosłe i dwoje dzieci. Koło organizuje szkolenia i pomoc dla ociemniałych, między innymi prowadzi naukę poruszania się z białą laską, wykonywania czynności samoobsługowych, naukę pisania metodą Braille'a oraz organizuje spotkania integracyjne. Prowadzi również turnusy rehabilitacyjne i organizuje warsztaty psychologiczne. Pomaga w adaptacji do życia po częściowej lub całkowitej utracie wzroku. Koło współpracuje z Regionalną Fundacją Pomocy Niewidomym i Ośrodkiem Szkolno-Wychowawczym dla Młodzieży Niewidomej i Słabowidzącej w Chorzowie. Współpracuje z Urzędem Miasta Czeladź, Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej w Czeladzi, Urzędem Pracy, Ośrodkiem Pomocy Rodzinie, Funduszem Osób Niepełnosprawnych w Katowicach w ramach programu Komputer dla Homera. Prezesem koła jest pani Jadwiga Techmańska-Bienia. Pani burmistrz, bardzo prosimy. Prosimy również y, przedstawicieli.
Pani prezes, za wszechstronną pracę na rzecz osób szukających pomocy w trudnych chwilach swojego życia wręczam Pani tę nagrodę burmistrza miasta, nagrodę Saturna. Wasza działalność nie tylko uczy radzenia sobie z codziennymi problemami, ale także przynosi radość członkom koła i poczucie dobrze spełnionej misji. Jeśli mogę, to pierwszy dzisiaj Saturn. Wszystkim naszym gościom, którzy są u nas po raz pierwszy, chciałam również pokazać, że tak te nagrody wyglądają. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję w imieniu swoim, zarządu koła i w imieniu wszystkich członków Polskiego Związku Niewidomych. Jestem tutaj właśnie z zastępcą moim. Bardzo jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Druga, drugi, druga statuetka, pierścień Saturna, trafi w ręce pana Wawrzyńca Latusa. Pan Wawrzyniec Latus ma trzydzieści jeden lat, urodził się i mieszka w Czeladzi. Szkołę podstawową ukończył numer siedem i, i zespół szkół ekonomicznych ukończył w Sosnowcu. Jest absolwentem Wyższej Szkoły Humanitas na kierunkach zarządzanie i europeistyka. Od osiemnastego roku uprawia sport wyczynowy, nazywa się to powerlifting, czyli wyciskanie sztangi leżąc. W zawodach krajowych i zagranicznych uczestniczy od dwa tysiące pierwszego roku. Początkowo jako zawodnik klubu Power Kuźnik w Chorzowie. Obecnie jest zastępcą trenera w Stowarzyszeniu Eurobeskidy Łodygowice, skupiającym sportowców niepełnosprawnych. Jest reprezentantem Polski podczas trwającej właśnie paraolimpiady w Londynie dwa tysiące dwunastym. I tutaj dodam, że ponieważ jeszcze jest na olimpiadzie, zdobył szóste miejsce w swojej dyscyplinie, także to chyba ogromny sukces. Jest ośmiokrotnym złotym medalistą Mistrzostw Osób Polski Niepełnosprawnych, jest zawodnikiem światowej czołówki w kategorii wagowej do siedemdziesięciu pięciu kilogramów, był szósty w klasyfikacji międzynarodowej. Jest najlepszym również zawodnikiem w Europie, od dwa tysiące jedenastego roku zawodnikiem kadry olimpijskiej. W marcu dwa tysiące dwunastego roku zdobył tytuł wicemistrza podczas międzynarodowych zawodów FAZA w Dubaju. O odebranie nagrody poprosimy mamę pana Wawrzyńca Latusa, panią Marię Latus. Bardzo prosimy.
Bardzo przy, proszę przyjąć tę nagrodę w imieniu syna, ale przy okazji chcę też pani pogratulować, bo to świadczy o dobrym wychowaniu, o wspieraniu syna. Życzę mu wszystkich sukcesów możliwych. To młody człowiek jeszcze może zdobywać medale. Samo to, że tak dużo pracuje i uczestniczy w olimpiadzie, już jest naprawdę godne podziwu. Chciałam tę nagrodę wręczyć w uznaniu wybitnych osiągnięć sportowych, zdobywanie najwyższych światowych laurów, reprezentowanie kraju podczas najważniejszych nie tylko dla świata sportu wydarzeń, za ogromną wolę walki i trud, który kształtuje pana Wawrzyńca jako sportowca i człowieka.
Jestem dumna ze swojego syna. Dziękuję w imieniu jego i swoim i co więcej powiem. Jestem wzruszona bardzo i dziękuję Państwu i wszystkim, co za nim głosowali.
Znakomicie Państwu czeladzianom i nie tylko znakomicie znany. Zespół powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Kierownikiem i choreografem od początku istnienia zespołu jest pani Bożena Lempa. Zespół działa przy Miejskim Zespole Szkół w Czeladzi. Obecnie liczy siedemdziesiąt trzy tancerki i dwóch tancerzy. Pierwszym występem, właściwie z, przy okazji którego powstał, to był Tydzień Kultury Polskiej organizowany w naszym partnerskim mieście w Auby we Francji. Właśnie z tej okazji został zawiązany ten zespół i trwa do dzisiaj. Jest również laureatem Nagrody Miasta Czeladź i Nagrody Starosty Będzińskiego. Zapraszamy panią Bożenę Lempę wraz z przedstawicielami zespołu.
Pierścień Saturna dla zespołu tanecznego Misz Masz z okazji dwudziestolecia działalności artystycznej, w uznaniu wieloletniej pracy, która zaowocowała, zaowocowała spektakularnymi sukcesami o randze regionalnej i krajowej. Nagroda jest podziękowaniem za sprawne funkcjonowanie zespołu, pozwalające na utrzymanie wysokiego poziomu artystycznego i kształtowanie wrażliwości artystycznej. Nagrodę przekazuję na ręce kierownika zespołu, pani Grażyny Lempy.
Bardzo serdecznie podziękować w imieniu swoim, moich tancerek, a także ich rodziców za tą wspaniałą nagrodę. Jest to dla nas ogromny zaszczyt, a także radość, że została doceniona nasza praca, nasz trud i to, że staramy się z całych swoich sił reprezentować nasze miasto poza jego granicami, tak jak potrafimy najlepiej. I chciałam jeszcze z tego miejsca podziękować miastu za to, że przez te dwadzieścia lat naszego działania ciągle nas wspiera. Możemy liczyć na pomoc ze strony miasta, ponieważ inaczej byśmy nie istnieli. Każdy wyjazd, każdy kostium, tak jak Państwo tu widzicie, dziewczęta są pięknie ubrane, są to niestety ogromne koszty, na które sami sobie nie możemy pozwolić. Dlatego tym bardziej z tego miejsca chciałam jeszcze raz serdecznie podziękować i za tą wspaniałą nagrodę, za to, że po prostu miasto o nas myśli. Dziękuję bardzo.